Jeśli właśnie dotarłeś do tego filmu, przerwij wszystko, co robisz. To nie przypadek. Anioły pokazały mi, że wokół ciebie jest duchowa potrzeba, coś, co nie może dłużej czekać. Jest ktoś w twoim życiu, kto cię dezorientuje. Ta osoba szepcze czułe słówka, składa obietnice, które wydają się idealne, sprawia, że czujesz się wyjątkowo w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie czułeś. Ale coś jest nie tak, prawda? Coś, czego nie potrafisz wytłumaczyć, ale co wywołuje u ciebie mdłości za każdym razem, gdy o niej myślisz. Czy twoje serce wali jak młotem, gdy dzwoni telefon i to ona? Czy czujesz dziwną mieszankę radości i dyskomfortu jednocześnie? Czy budzisz się w środku nocy z uczuciem ciężkości w piersi, jakby coś ważnego próbowało do ciebie dotrzeć przez sny? Posłuchaj uważnie tego, co ci powiem. Twoja intuicja nie kłamie. Te dreszcze, które czujesz, ten wewnętrzny głos, który cię ostrzega, gdy mówi pewne rzeczy, te chwile, gdy dostrzegasz drobne sprzeczności w jego opowieściach, to wszystko anioły, które próbują cię chronić. Przynieśli mi objawienie na temat tej osoby, które was zszokuje. Trzy konkretne maski, których używa, by ukryć, kim naprawdę jest. I uwierzcie mi, kiedy odkryjecie prawdę, wiele rzeczy w waszym życiu nabierze sensu po raz pierwszy. Czy zauważyłeś kiedyś, że ona zawsze wie dokładnie, co powiedzieć? Że zdaje się znać wszystkie twoje gusta, marzenia, najgłębsze rany? To sprawia, że czujesz się zauważony, zrozumiany, ale też trochę przestraszony, prawda? Wiem, że trudno kwestionować kogoś, kto sprawia, że czujesz się tak wyjątkowy. Wiem, że część ciebie nie chce uwierzyć, że ta osoba może nie być tym, kim się wydaje. Ale anioły poprosiły mnie, żebym powiedział ci coś bardzo ważnego. Nie zwariujesz. Całe to zamieszanie, które czujesz, cała ta walka między pragnieniem serca a krzykiem intuicji, ma swój powód. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ to, co objawiły anioły, całkowicie odmieni twoje spojrzenie na tę sytuację. A co najważniejsze, da ci duchowe narzędzia, abyś mógł się chronić i podjąć właściwą decyzję. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotarła w idealnym momencie, zostaw lajka, aby więcej osób mogło otrzymać to boskie ostrzeżenie.
I zasubskrybuj kanał, ponieważ aniołowie mają do przekazania Ci o wiele więcej ważnych objawień.
Anioły pokazały mi dziś coś bardzo konkretnego na twój temat. Szepnęły mi do duchowego ucha, że od kilku tygodni budzisz się o trzeciej nad ranem. To nie jest zwykłe przebudzenie, to tak, jakby ktoś szturchnął twoją duszę i powiedział: obudź się, uważaj. Leżysz w łóżku, wpatrując się w sufit, a ta osoba nie chce opuścić twojego umysłu.
Ale to nie jest zwykłe pragnienie. To głęboki niepokój, który porusza twoje wnętrze. Ty miałem sny dziwne, prawda? Sny, w których pojawia się, ale z inną twarzą albo mówi rzeczy, których w rzeczywistości nigdy by nie powiedziała. Czasami śnisz, że jesteś uciekając od niej, albo że odkryłeś coś strasznego w jej przeszłości. Budzisz się spocony, z bijącym sercem, a część ciebie czuje ulgę, że to był tylko sen, ale inna szepcze, a co jeśli nie? Anioły ujawniły mi, że zauważasz drobne rzeczy, które cię niepokoją. Opowiada historię ze swojego dzieciństwa, a potem zmienia ważne szczegóły, kiedy opowiada ją ponownie. Mówi, że nigdy nie zrobiła czegoś konkretnego, ale jesteś pewien, że już o tym wspominała. Kiedy ją pytasz, sprawia, że czujesz się jak szaleniec, jakbyś miał słabą pamięć. To nie wszystko. Zauważyliście, jak zawsze zmienia temat, gdy pytacie ją o przeszłość? Jak nigdy nie ma starych zdjęć do pokazania, a wszystkie jej rodzinne historie są niejasne i pozbawione szczegółów? Zawsze mówi o swoich byłych, jakby byli okropnymi złoczyńcami, ale nigdy nie bierze odpowiedzialności za nic, co poszło nie tak. Twoje zwierzęta zachowują się dziwnie w jej obecności. Jeśli masz kota, chowa się, gdy ona przychodzi. Jeśli masz psa, staje się pobudzony lub agresywny. Zwierzęta wyczuwają energię, które my, ludzie, często ignorujemy. Są czyste, bez ego, które mogłoby je zwieść. Więc kiedy reagują w ten sposób, to dlatego, że w tej osobie naprawdę jest coś energetycznie niepokojącego. Czy zauważyłeś, jak wszystko się psuje, gdy ona jest w pobliżu? Telefon się zawiesza, internet siada, urządzenia elektroniczne przestają działać. Może się to wydawać zbiegiem okoliczności, ale anioły pokazały mi, że ludzie o silnych energiach i ukrytych intencjach zakłócają pole energetyczne wokół siebie. A co najważniejsze, czujesz się wyczerpany po spędzeniu z nią czasu. To nie jest normalne zmęczenie fizyczne, to tak, jakby ktoś wyssał z ciebie siły witalne. Wracasz do domu po spędzeniu z nią czasu i potrzebujesz snu, odczuwasz niewyjaśniony smutek albo jesteś drażliwy bez wyraźnego powodu.
Anioły chcą, żebyś zrozumiał jedną fundamentalną rzecz. Nie jesteś paranoikiem. Nie robisz zamieszania. Nie dramatyzujesz. To wszystko to duchowe dzwonki alarmowe dzwoniące w twoim wnętrzu. Twoja dusza przodków, połączona z mądrością wszystkich kobiet, które żyły przed tobą, krzyczy do ciebie, żebyś zwrócił na to uwagę. Jest powód, dla którego czujesz się, jakbyś stąpał po emocjonalnym grzęzawisku wokół tej osoby. Jest powód, dla którego po rozmowach z nią wątpisz w swoje zdrowie psychiczne. Jest powód, dla którego czujesz, że musisz się nieustannie bronić, nawet jeśli nic złego nie zrobiłeś. Kobieca intuicja to święty dar dany nam przez anioły, by nas chronić. Kiedy kobieta wyczuwa, że coś jest nie tak, często tak jest. Nie pozwól nikomu przekonać cię do czegoś innego. Nie pozwól, by wmówiono ci, że sobie to wyobrażasz. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszy twoje serce i da ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność klikając „Dziękuję bardzo”. To drobny gest, który wiele znaczy. Pozwala mi nadal dzielić się z tobą światłem, wsparciem i wiadomościami od aniołów każdego dnia. Dziękuję ci z całego serca. Anioły otworzyły portal duchowej wizji, aby pokazać mi dokładnie, jak działa ta osoba. To, co zobaczyłem, odebrało mi mowę na wiele dni. Ujawniły mi, że nosi trzy konkretne maski, a każda z nich została stworzona specjalnie dla ciebie. Nie dla byle kogo, ale dla ciebie. Studiowała cię jak naukowiec bada świnkę morską. Pierwsza maska to maska doskonałej czarodziejki. Na początku była absolutnie nie do odparcia, prawda? Pojawiała się z kwiatami, gdy najmniej się tego spodziewałeś, wysyłała słodkie wiadomości dokładnie w tych momentach, gdy potrzebowałeś usłyszeć coś pięknego. Przypominała o drobnych szczegółach twojego życia, których nawet ty nie doceniałeś. Sprawiała, że czułeś się najwybitniejszą kobietą na świecie. Ale oto, co pokazały mi anioły, to nie była miłość, to był projekt. Tworzyła w tobie emocjonalne uzależnienie. Ta osoba obserwowała twoje reakcje, gdy wykonywała romantyczne gesty i w myślach katalogowała, co działało najlepiej. Zauważyła, że rozpływasz się, gdy przynosiła ci poranną kawę, więc zaczęła to robić z nabożeństwem. Zrozumiała, że czujesz się kochany, gdy komplementuje twoją pracę, więc zaczęła to robić strategicznie. Każdy jej miły gest był obliczony na stworzenie emocjonalnej zależności.
A potem nadszedł chłód. Nagle ni stąd, ni zowąd zaczęła się odsuwać. Czułe wiadomości zmalały, romantyczne gesty ustały, a ona zaczęła wydawać się oziębła i obojętna. Stałeś się zdesperowany, próbując zrozumieć, co zrobiłeś źle. Zacząłeś dziesięć razy bardziej starać się odzyskać tę uroczą wersję niej. Właśnie tego chciała. Druga maska to maska wiecznej ofiary. Anioły pokazały mi jasną wizję. Ta osoba ma nieskończoną kolekcję tragicznych historii. Rodzina, która jej nie rozumie. Byli partnerzy, którzy ją zdradzili. Szefowie, którzy ją prześladowali. Przyjaciele, którzy ją porzucili. We wszystkich tych historiach zawsze są to niewinni, którzy doświadczyli straszliwej niesprawiedliwości. Używa tych historii jak tarczy, by uniknąć odpowiedzialności za cokolwiek. Kiedy próbujesz porozmawiać o czymś, co zrobiła i co cię zraniło, natychmiast wyciąga jedną z tych tragicznych historii ze swojego mentalnego archiwum. Nagle rozmowa zmienia się z tego, co ci zrobiła, na to, jak cierpiała w przeszłości. Sprawiła, że uwierzyłeś, że jesteś inny, że w końcu ktoś cię zrozumie i pokocha tak, jak na to zasługujesz. Zaszczepiła ci w głowie myśl, że masz specjalną misję, by ją uzdrowić, że będziesz tym, który udowodni, że nie wszyscy ją porzucają. To najokrutniejsza pułapka ze wszystkich – zamienić swoje współczujące serce w emocjonalne więzienie. Trzecia maska jest najstraszniejsza ze wszystkich – lustro weneckie. Anioły ujawniły mi coś, co przyprawi cię o dreszcze. Ta osoba nie ma określonej osobowości. Jest jak emocjonalny kameleon, który dla każdej ofiary zmienia się w idealną osobę. Z tobą rozwinęła dokładnie takie same gusta jak ty. Uwielbia te same filmy, ma te same poglądy polityczne, marzy o tych samych miejscach do podróżowania. Myślałeś, że znalazłeś swoją bratnią duszę, kogoś, kto w końcu w pełni cię zrozumiał? Ale prawda jest przerażająca. Stworzyła fałszywą wersję siebie na podstawie wszystkiego, czego się o tobie dowiedziała. Przeszukała twoje media społecznościowe, zwróciła uwagę na każde twoje słowo o upodobaniach i marzeniach, obserwowała twoje reakcje w różnych sytuacjach. Następnie zbudowała całą osobowość zaprojektowaną tak, by była dla ciebie nie do odparcia. Anioły pokazały mi, że jeśli uzyskasz dostęp do jej telefonu lub rozmów z innymi ludźmi, odkryjesz, że w stosunku do każdej z nich nosi zupełnie inną maskę. Z przyjacielem A jest śmiała i nieustraszona, z osobą B jest domowa i tradycyjna. Z tobą ukształtowała się tak, by być dokładnie tym, o czym zawsze marzyłeś. Najbardziej niepokojące jest to, że wierzy w każdą maskę, gdy ją nosi.
To nie jest świadome kłamstwo, to przerażająca zdolność do całkowitego przekształcania siebie, by manipulować emocjami wszystkich wokół. Kiedy aniołowie pokazali mi, co dzieje się energetycznie, gdy ignorujemy te boskie ostrzeżenia, musiałem przerwać channeling. Wizja była tak intensywna, że moje ciało fizyczne nie było w stanie przetworzyć całej duchowej informacji naraz. Ujawnili mi, że pozostawanie w kontakcie z tą osobą wpływa nie tylko na twoje obecne życie, ale także na twoje przeszłe i przyszłe wcielenia. Pierwszą konsekwencją jest wyczerpanie sił życiowych. Czy zauważyłeś, jak bardzo jesteś wyczerpany przez cały czas, nawet gdy nie zrobiłeś niczego fizycznie wymagającego? To nie przypadek. Ludzie z takimi maskami to nieświadome wampiry energetyczne. Żywią się twoim światłem, twoją radością, twoją nadzieją. Każda rozmowa z nimi jest jak pozostawienie odkręconego kranu. Twoja energia po prostu odpływa i nigdy nie wraca. Aniołowie pokazali mi przerażający obraz. Ciemne, energetyczne więzy łączące was dwoje, ale te więzy czerpią energię tylko w jednym kierunku. Od ciebie do niej, nigdy odwrotnie. Im dłużej jesteście razem, tym grubsze stają się te więzy i tym trudniej je zerwać. Drugą konsekwencją jest zatarcie twojej naturalnej intuicji. Czy zauważyłeś, jak nieustannie wątpisz w siebie, odkąd pojawiła się w twoim życiu? Jak kwestionujesz swoje własne postrzeganie, pamięć, uczucia? To celowe. Ona musi odłączyć cię od twojej wewnętrznej mądrości, aby zachować kontrolę. Aniołowie nazywają to psychicznym zabójstwem intuicji. Twój wewnętrzny głos, który kiedyś był czysty i niezawodny, teraz szepty tak cicho, że ledwo go słychać. Zależało ci na nim, by potwierdzić własne uczucia i myśli. To tak, jakby przejął kontrolę nad twoim wewnętrznym, duchowym systemem nawigacyjnym. Trzecia konsekwencja jest najbardziej druzgocąca. Zablokowanie celu twojej duszy. Aniołowie objawili mi, że przyszedłeś na to wcielenie z konkretną misją. Może być pomocne inni ludzie, stwórz coś błogiego, doprowadź do przełomowej zmiany na świecie. Ale ta osoba działa jak duchowy wirus, który uniemożliwia ci dostęp do twoich prawdziwych darów. Pokazali mi, jak twoja energia twórcza, która powinna płynąć ku twojemu wyższemu celowi, jest kierowana na podsycanie nieustannego dramatu, jaki ta osoba tworzy. Spędzasz tyle czasu próbując ją zrozumieć, pomóc jej, naprawić la, że nie masz już energii, żeby rosnąć i błyszczeć. Czwarta konsekwencja ma związek z powtarzającymi się wzorcami karmicznymi.
Anioły objawiły mi, że jeśli nie uwolnisz się teraz od tej sytuacji, nadal będziesz przyciągać ten sam typ osób w przyszłych związkach. To tak, jakby twoje pole energetyczne było zaprogramowane tak, by przyciągać emocjonalnych manipulatorów. Dzieje się tak, ponieważ za każdym razem, gdy akceptujesz takie zachowanie, wysyłasz wszechświatowi sygnał, że jesteś gotów tolerować fałszywą miłość. Twoja podświadomość zaczyna wierzyć, że to najlepsze, na co zasługujesz, i zaczynasz przyciągać tylko osoby, które potwierdzają to ograniczające przekonanie. Piąta konsekwencja wpływa na twoje zdrowie fizyczne. Anioły pokazały mi, jak ten ciągły stres emocjonalny wywołuje stany zapalne w twoim ciele. Możesz doświadczać częstych bólów głowy, problemów trawiennych, przewlekłego napięcia mięśni, a nawet częściej chorować. Twój układ odpornościowy jest osłabiony, ponieważ całą swoją energię poświęcasz na radzenie sobie z emocjonalnym zamętem, jaki wywołuje ta osoba. Twoje ciało dosłownie słabnie pod ciężarem tego toksycznego połączenia. Szóstą i najbardziej przerażającą konsekwencją jest to, co aniołowie nazywają duchową śmiercią za życia. Przestajesz być tym, kim naprawdę jesteś i stajesz się zmniejszoną wersją siebie, ukształtowaną przez jej oczekiwania i manipulacje. Aniołowie nie tylko przynieśli mi ostrzeżenia, przybyli z boskim planem wyzwolenia. Dali mi trzy święte rytuały, które zerwą te niewidzialne łańcuchy i przywrócą ci pierwotną siłę duchową. Ale uważaj, te rytuały działają tylko wtedy, gdy naprawdę chcesz się uwolnić. Jeśli jakaś część ciebie wciąż ma nadzieję na zmianę, rytuały okażą się bezsilne. Pierwszy rytuał nazywa się inwokacją krystalicznej prawdy. Dziś wieczorem, dokładnie o północy, zapal białą świecę i postaw obok niej szklankę z krystalicznie czystą wodą. Wpatruj się uważnie w płomień i powtórz trzy razy. Archaniele Michale, przebij się przez wszelkie iluzje, które przesłaniają mi wzrok. Niech widzę tę osobę dokładnie taką, jaka jest, niesfiltrowaną przez moje zranione serce. Po wypowiedzeniu tych słów wypij wodę trzema łykami i zdmuchnij świeczkę. Aniołowie powiedzieli mi, że w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin otrzymasz krystalicznie czyste znaki dotyczące prawdziwej natury tej osoby. Mogą to być sny, zbiegi okoliczności, które obnażą jej kłamstwa, lub inne osoby, które powiedzą ci rzeczy, które ukrywała. Drugim rytuałem jest test węża.
Przez następne siedem dni będziesz zadawać tej osobie konkretne pytania dotyczące przeszłości. Nie ogólne pytania, ale konkretne szczegóły dotyczące historii, które opowiedziała. Zapytaj o pełne imiona i nazwiska, dokładne daty i miejsca. Osoba szczera nigdy nie ma problemu z podaniem takich szczegółów. Osoba w masce będzie zirytowana, będzie próbowała zmienić temat lub udzieli niejasnych i sprzecznych odpowiedzi. Anioły wyjawiły mi, że będzie próbowała wzbudzić w tobie poczucie winy za zadawanie tych pytań. Może powiedzieć, że jej nie ufasz, że jesteś paranoikiem, że niszczysz związek swoimi podejrzeniami. To właśnie dowód na to, że rytuały działają. Osoba o czystym sercu nigdy nie denerwuje się, gdy musi udowodnić swoją uczciwość. Trzeci rytuał jest najpotężniejszy. Energetyczne cięcie siedmiu archaniołów. Gdy już będziesz absolutnie pewien prawdziwej natury tej osoby, będziesz musiał przeciąć więzy energetyczne, które cię z nią łączą. Rytuał ten należy odprawić w czwartek podczas ubywającego księżyca. Połóż się na podłodze, najlepiej w bezpośrednim kontakcie z ziemią, jeśli to możliwe. Wyobraź sobie ciemne sznury wychodzące z twojej klatki piersiowej, gardła i czoła, łączące cię z tą osobą. Przywołaj w myślach każdego z siedmiu archaniołów. Michała z płonącym mieczem, Gabriela z oczyszczającym światłem, Rafaela z boskim uzdrawianiem, Uriela z mądrością, Rachelę z jej sprawiedliwością, Remiela z jej nadzieją i Sariela z jej ochroną. Wyobraź sobie, jak każdy archanioł przecina sznur swoimi boskimi narzędziami. Przy każdym przecięciu powiedz: uwalniam się od wszelkich iluzji i otwieram serce tylko na prawdziwą miłość. Kiedy wszystkie sznury zostaną przecięte, wyobraź sobie złote światło wypełniające wszystkie puste przestrzenie w twoim polu energetycznym. Aniołowie dali mi trzy znaki, że rytuały działają. Po pierwsze, zaczniesz śnić o czystej, krystalicznie czystej wodzie lub o swobodnym lataniu po niebie. Po drugie, poczujesz fizyczną lekkość w klatce piersiowej, jakby zdjęto ci ciężką zbroję. Po trzecie, w twoim życiu zaczną pojawiać się nowe i nieoczekiwane możliwości. Ostrzegali mnie też przed tym, co zrobi ta osoba, gdy poczuje, że traci nad tobą kontrolę. Będzie nadużywać uroku, a nawet może udawać kryzys lub sytuację kryzysową, żeby cię odciągnąć. Może pojawić się z drogimi prezentami lub wspaniałymi obietnicami dotyczącymi waszej wspólnej przyszłości.
To desperacja, nie miłość. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że twoja prawdziwa miłość jest już w drodze, ale może ona nadejść dopiero wtedy, gdy całkowicie uwolnisz się od tej iluzji. Weź teraz ze mną głęboki oddech. Jeśli dotarłeś tak daleko, to dlatego, że twoja dusza była gotowa przyjąć tę prawdę, nawet jeśli po drodze trochę bolało. Aniołowie poprosili mnie, abym powiedział ci coś bardzo ważnego. Nie jesteś ofiarą tej sytuacji. Jesteś bohaterką swojej własnej historii wyzwolenia. Przez wszystkie miesiące, a nawet lata życia w tym emocjonalnym zamęcie nieświadomie gromadziłeś dowody, zbierałeś wskazówki, wzmacniałeś swoją intuicję. Każda chwila dyskomfortu, którą odczuwałeś, każda chwila, gdy wewnętrznie kwestionowałeś zachowanie tej osoby, każdy koszmar, który budził cię w środku nocy, wszystko to było twoją starożytną mądrością, przygotowującą cię na ten właśnie moment przebudzenia. Anioły wyjawiły mi coś błogiego na temat twojej przyszłości. Pokazały mi twoją wersję za sześć miesięcy i o mało nie rozpłakałam się z radości. Jesteś promienna, silna i pewna siebie. Twoje oczy lśnią światłem, którego nie widziałam od dawna. Spoglądasz wstecz i jesteś wdzięczna za odwagę, by wybrać prawdę, nawet gdy było to niewygodne. Pokazali mi również, że to bolesne doświadczenie nie było zboczeniem z drogi duchowej. Było istotną częścią twojej ewolucji. Musiałeś przez to przejść, aby rozwinąć rozeznanie emocjonalne, wzmocnić swoją intuicję, nauczyć się odróżniać prawdziwą miłość od umiejętnej manipulacji. Teraz będziesz mogła pomóc innym kobietom, które przechodzą przez to samo, co ty. Twoja historia o wybawieniu stanie się promykiem nadziei dla zagubionych dusz w podobnej sytuacji. Aniołowie powiedzieli mi, że to część twojego większego celu w tym wcieleniu. Jeśli chodzi o prawdziwą miłość, która nadchodzi, i tak nadchodzi, anioły chcą, abyście umieli ją rozpoznać. Przyjdzie łagodnie, bez dramatów, bez emocjonalnych rollercoasterów. Poczujecie spokój w jej obecności, a nie lęk. Sprawi, że poczujecie się bardziej sobą, a nie mniej. Będzie świętować wasze osiągnięcia, nie próbując ich umniejszać, ani z wami rywalizować. Ta prawdziwa miłość będzie szanować twoje granice od pierwszego dnia. Nie będzie próbował izolować cię od przyjaciół i rodziny. Nie będzie miał zbyt dramatycznych historii. O byłych związkach będzie konsekwentny. Taki sam dziś, jutro i pojutrze.
Nigdy nie będziesz musiał zgadywać, co czuje ani myśli. Aniołowie poprosili mnie o konkretny znak potwierdzenia. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie w odpowiednim boskim momencie, jeśli rozpoznałeś swoją historię w objawieniach, którymi się podzieliłem, zostaw liczbę tysiąc jedenaście w komentarzu. To liczba nowego etapu twojego życia, brama do twojej emocjonalnej i duchowej wolności. Każde tysiąc jedenaście, które zostawiasz, jest jak głos zaufania dla boskiego planu dla twojego życia. To twoje tak dla prawdy, nawet jeśli boli. To ty wybierasz własne szczęście zamiast strefy komfortu, którą reprezentuje ta osoba. Chcę, żebyś wiedziała jedno. Jesteś silniejsza niż myślisz. Przetrwałaś już sto procent swoich najgorszych dni. W twoich żyłach płynie starożytna siła, ta sama siła, którą miały wszystkie dzielne kobiety, które stanęły przed tobą i wybrały wolność zamiast fałszywego poczucia bezpieczeństwa. Twoja podróż nie kończy się tutaj, zaczyna się od nowa. Wkrótce odkryjesz wersję siebie, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Tłumione talenty rozkwitną, zapomniane marzenia odżyją z nową siłą. Zdrowe relacje zaczną naturalnie pojawiać się w twoim życiu. Aniołowie chcą, żeby twój ostatni obraz wyglądał tak. Idziesz ku słońcu, zostawiając za sobą wszelkie cienie. Każdy krok w stronę prawdy to krok w stronę najlepszego możliwego życia. Niech boskie światło oświetli każdą decyzję, którą podejmiesz od dziś. Obyś zawsze pamiętał, że zasługujesz na miłość, która nie potrzebuje masek, która nie boi się światła, która celebruje to, kim naprawdę jesteś. Ta miłość istnieje, jest w drodze, a twoja dzisiejsza odwaga otworzy drzwi, by przyjąć ją jutro.